Cześć, dzień dobry. Dzisiaj przygotowałem dla Was exclusive content na temat pozycjonowania SEO. Szczególnie oglądają mnie osoby początkujące, które chcą się nauczyć pozycjonowania. I rozpisałem sobie tutaj w pliczku błędy, jakie ja porównywałem. Przede wszystkim podpunkt pierwszy to starałem się pozycjonować na wiele różnych fraz jednocześnie w jednej treści, w jednym artykule. I to jest taki podstawowy błąd, który myślę, że spotyka początkujących pozycjonerów SEO. Na przykład zamiast zrobić artykuł jak zarabiać na kursach online i pozycjonować się tylko i wyłącznie na tą frazę, to chciałem w jednym artykule upchać wiele fraz, na przykład jak stworzyć platformę do kursów online, jak znaleźć pomysły na kurs online, jak nagrać kurs online, jak zmontować. Wszystko chciałem zawrzeć w jednym artykule, co oczywiście jest podstawowym błędem, bo wtedy za bardzo te wyniki nie były satysfakcjonujące i dużo lepiej jest napisać na każdą z tych fraz osobny artykuł, osobną treść, zamiast tworzyć jednego molocha, który generalnie nie będzie za bardzo rankować na nic, tak? Bo będziemy chcieli upchać wszystko, wszystko w jednym. Dobra, długość kontentu. To też jest taka ważna kwestia, o której ja zapominałem. Wydawało mi się, że jeżeli moja treść jest długa, to będzie lepsza od konkurencji, że to jest jakiś taki dodatkowy czynnik rankingujący, bo tam motywowałem się, inspirowałem się blogiem Jak oszczędzać pieniądze Michała Szafrańskiego i te jego artykuły były potężnymi molochami, więc myślałem, że tak po prostu trzeba i że to jest najlepsze, co może być dla blogera. Okazuje się, że nie, ponieważ nie na każde zapytanie Google chce nam zwrócić długi wynik i warto jest to prześledzić sobie. Jeżeli znaleźliśmy jakąś frazę, poświęciliśmy czas na research, sprawdźmy, ile znaków mają artykuły konkurencji. Niektóre narzędzia, jak na przykład Contadu, z automatu nam podpowiadają, ile średnio powinien mieć artykuł wyrazów, żeby miał szansę tutaj fajnie konkurować o wysokie lokaty. Dlaczego to jest tak ważne? Bo jeżeli piszesz artykuł, tworzysz artykuł na temat sznurowania butów, taki przykład, to chcesz otrzymać gotową, krótką instrukcję, jak zasznurować sobie buty, a nie chcesz takiego potężnego molocha z kilkoma rozdziałami, z kilkoma modułami i tak dalej, i tak dalej, żeby czytać, jak zawiązać buty, tylko Google ma zwrócić Ci prostą instrukcję, żebyś Ty szybko, użytkowniku, wiedział, jak zawiązać sobie buty, tak? Jak ugotować zupę, no to ma być prosty przepis, ciach, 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 zrób to, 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 to i ma Ci zupa wyjść, a nie masz pisać o zupie nie wiadomo jakich esejów, tak? Dlatego To jest kolejny błąd. Nie rób zbyt długich treści, lepiej sobie zrobić wiele różnych treści na różne frazy i złapać ruch z kilku różnych fraz, niż iść w kierunku ilości. Kolejna sprawa w kategorii nieco wykraczającej poza kwestie SEO-we to inwestowanie w siebie vs inwestowanie w tematy klientów. Często jak wchodzimy do jakiejś branży, jakiejkolwiek biznesowej, często jest tak, że inwestując czas w klientów, my zarabiamy więcej niż inwestując w swój czas. Na przykład u mnie w branży marketingu jest tak, że miałem bardzo dużą konkurencję, dalej mam oczywiście, jest wielu marketingowców i kursy marketingowe i tak dalej, to się nie za bardzo sprzedaje, czyli ta praca nad własnym biznesem szła bardzo powoli, te zasięgi były nikłe, potężna konkurencja w SEO i tak dalej, czyli było mi bardzo ciężko wystartować. A SEO to jest tak, że idziemy, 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 idziemy po dnie i nagle jest gdzieś tam efekt kuli śnieżnej i zaczyna to wszystko szybko sobie fajnie rosnąć. I na początku, lata temu, dużo bardziej opłacało mi się pracować z klientami w projektach klientów, zamiast nad swoim biznesem, bo miałbym z tego jakieś grosze albo nic. Dzisiaj po kilku latach tworzenia treści jestem już na odwrotnej sytuacji, że dzisiaj bardziej opłaca mi się pracować nad własnym biznesem, nad własnymi produktami, nad własną sprzedażą, własnymi zasięgami, niż pracować dla klientów. Wcześniej było tak, że łapaliśmy sobie klientów, którzy już posiadali jakieś zasoby, zasięgi, budżety i tak dalej i łatwiej nam było sprzedawać u klientów. Dzisiaj, jeżeli ja mam na przykład ambicje sprzedawać kursy online za 20 koła pasywnie, bez dotykania tego, oczywiście jako dodatek, nie jako główna pensja, to ciężko byłoby mi znaleźć klienta do agencji, który by mi płacił 20 tysięcy miesięcznie. Umówmy się, że nie jest to rzecz prosta i wymaga lat doświadczeń, żeby takich klientów high-ticketowych pozyskiwać. Więc mam do wyboru dwa wyjścia. Albo wierzyć w to, że pozyskam takiego klienta i próbować jakimiś nowymi metodami pozyskiwać takich klientów high ticket za dwie dychy miesięcznie, nie jednorazowo, tylko miesięcznie, albo rozwijać swój biznes. I dzisiaj dużo łatwiej jest mi to osiągnąć, rozwijając swój biznes, ale kiedy zaczynałem, dużo łatwiej było mi zarabiać z klientami, tak? Bo ten zapłacił dwa koła, ten klocek, ten trzy, ten co i z małych kwot robiły się duże, a robiąc swoje rzeczy wtedy mogłem liczyć na drobniaki. Dzisiaj te zasięgi są już konkretne. Śledzi mnie na YouTubie kilkadziesiąt tysięcy ludzi miesięcznie.
Bloga również parę dobrych tysięcy czyta, więc dzisiaj sobie radzę. Dzisiaj mam budżety, zasoby, know-how wyciągnięty z projektów, z klientów i dzisiaj ten biznes się kręci. I dużo bardziej mi się opłaca nagrać dla Ciebie kolejny materiał kolejnego dnia, dowieść wartościowy content zlokalizowany wokół mojej marki, niż pracować w projektach klientów i dlatego te projekty klientów są robione przez mój zespół. Teraz trafił się mi naprawdę gruby temat, gdzie mieliśmy w przeszłości potężne sukcesy i myślę, że tam się zaangażuję osobiście, żeby nikt z mojego zespołu nie nawalił, ponieważ w stawce są duże pieniądze. A tak poza tym, jeżeli to jest taki zwykły klient, no to staram się, żeby zespół pracował nad klientem, a nie ja, bo mi bardziej opłaca się pracować nad moim własnym biznesem, a nie biznesem klientów. Ale do tego trzeba dojść latami. Musisz poświęcić lata pracy, żeby to się wszystko odwróciło, chyba że działasz w prostej branży, która nie jest nasycona aż tak specjalistami marketingu, czyli nie wiem, jesteś w jakiejś branży specjalistycznej w beauty, w jakiejś niszy konkretnej, gdzie na przykład dziewczyny nie mają dobrego marketingu i ty sobie wystartujesz z tymi wszystkimi procesami i bardzo szybko zarabiasz na swoich jakichś produktach zlokalizowanych wokół swojej marki, a nie pracując dla innych, rozwijając inne rzeczy, tak? Dlatego warto sobie to wszystko myśleć i z czasem automatyzować, kiedy te zasięgi się pojawiają. Także buduj coś stabilnie, nawet jeżeli dzisiaj nie przynosi w ogóle przychodów, to buduj, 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 bo tu zadzieje się magia procentu składanego. Dzisiaj to może być 0 zł, za 3 miesiące 500 zł, a za 3 lata 50 tysięcy miesięcznie, na przykład pasywki. Bo po prostu ta magia procentu składanego zadziała i ten efekt kuli śnieżnej. Dlatego zdecyduj się, gdzie ty angażujesz czas, bo finalnie musisz patrzeć na long term, tak zwany długi termin, gdzie twoja firma ma być za 3 lata, za 4 lata, czy ty chcesz dalej obsługiwać klientów z niską wartością koszyka, czy może wybudować sobie swoje własne imperium. Kolejna rzecz to dzisiaj wybuchają różnego rodzaju spory dotyczące porównywania sztucznej inteligencji z tekstami człowieka, czy warto pozycjonować strony internetowe za pomocą AI. I słuchajcie, bardzo ważne jest, żeby nie porównywać artykułu vs artykuł, czyli jeden artykuł napisany przez AI, drugi przez człowieka, bo to może nam zakrzywiać wyniki badań, które sobie prowadzimy. Bo jeden artykuł do jednego pisany przez, nie wiem, SEO copywritera rzeczywiście może wygrać człowiek. Ale jeżeli zaczniemy analizować czas vs czas, czyli porównywać czas pracy Do czasu pracy, czyli jeden artykuł pisany przez SEO copywritera, przypuśćmy, zajął 4 godziny czasu. I w te 4 godziny za pomocą AI wygenerowaliśmy na automacie, nie wiem, 100 artykułów. I jak to sobie zestawimy, to sobie połączymy, to to powinniśmy porównywać, czyli ostateczny wynik, jaki uzyskamy, działając w tej skali. Oczywiście te artykuły najlepiej nie indeksować jednocześnie, tylko stopniowo, stopniowo, co nie wiem, codziennie dwa artykuły wrzucać AI-em i porównywać sobie czas. Wiele osób błędnie analizuje, porównuje SEO copywritera z AI, bo analizuje artykuł vs artykuł, gdzie często doświadczony SEOwiec po prostu wygra z tym AI-em na obecnym etapie, ale jak ktoś nie ma doświadczenia, ktoś gdzieś dopiero chce sobie wypozycjonować stronę, a nie ma do końca tej wiedzy technicznej, jak zbudować te nagłówki, jak to wszystko opisać, meta title, meta description, alty i tak dalej, no to AI-em zrobisz to często lepiej niż taka osoba początkująca, to na pewno. Jeżeli jesteś wytrawnym graczem, ja się za takiego już uważam po kilku latach eksperymentów, uważam, że takie SEO, SEO, content SEO robię w sposób taki właściwy, zgodny ze sztuką, za który się nie wstydzę od półtora roku. Taki naprawdę, gdzie wiem, jak to robić, co robić, gdzie robić i tak dalej. I ja już dzisiaj wygrywam z tą sztuczną inteligencją, ale ja zdaję sobie sprawę, że to jest kwestia miesięcy. Za pół roku AI może mi już bić na głowę, a jeżeli wezmę sobie pod uwagę czas do czasu, a nie artykuł do artykułu, no to AI zdecydowanie wygra. Zdecydowanie, bo napisze dla mnie treści, potężną ilość, potężną dawkę treści w krótkim czasie. Najwięcej czasu tak naprawdę dzisiaj schodzi z researchem fraz kluczowych, na które ma AI nam pisać artykuły, ale z drugiej strony jest tak, że możemy też czata GPT zapytać o proponowane frazy kluczowe i troszeczkę sobie tego czasu oszczędzić, bo czat GPT może mieć bardzo ciekawe, fajne pomysły dla naszej branży. I dzisiaj będą wygrywać w takiej kategorii SEO-owej, bo mówimy, dzisiaj jest odcinek o SEO, troszeczkę biznesu, ale raczej o SEO, że dzisiaj będą wygrywać na rynku SEO copywriterzy, którzy ogarniają AI i wspomagają się AI w procesie. Czyli są w stanie pisać za pomocą sztucznej inteligencji i wspierać się tym narzędziem, aby oszczędzać 90% czasu. Treści pisane przez AI zawsze możemy podrasować w takich narzędziach jak Contadu. Tak? Możemy napisać treść za pomocą aplikacji CopyMate, a później ją poprawić za pomocą Contadu i zyskać tam więcej punktacji w tym narzędziu też sztucznej inteligencji. Zobaczyć, podrasować ten artykuł Nasycić go w sposób taki poprawny, adekwatny frazami kluczowymi i wrzucić w Google Search Console do indeksowania. Czyli jestem daleki od takiej pełnej, pełnej automatyzacji, ale takie wspomaganie się SEOwca AI-em jak najbardziej będzie pożądane, bardzo pożądane na rynku. Mimo że być może zmieni się całkowicie sposób wyszukiwania treści przez człowieka, to myślę, że SEO nie umrze, nie będzie SEO is dead, tylko po prostu zmieni jakąś tam swoją formę. Treści na pewno pisane przez ludzi przez jakiś czas zyskają na wartości, ale finalnie za kilka lat myślę, że AI będzie pisać lepiej od wszystkich ludzi niż nie tylko początkujących, ale od wszystkich, kiedy już się nauczy, zgromadzi potężną ilość danych, przerobi to wszystko, bo ta technologia rozwija się w efekcie kuli śnieżnej i ona coraz mądrzejsza będzie i myślę, że jeżeli treść będzie odpowiadała na pytanie użytkownika, to dlaczego miałaby być tylko i wyłącznie tworzona przez ludzi? Więc zobaczymy. Ja jestem podekscytowany, że mogę jako jedna z pierwszych osób w tym wyścigu uczestniczyć, uczyć, śledzić. Ja Wam pokazuję, jak używam tych narzędzi, jak ja to robię, jak to przede wszystkim u mnie działa w biznesie. Ja się też chwalę wynikami, robię, jestem w trakcie prowadzenia takich badań case study, gdzie ocenię 50 artykułów napisanych w 100% przez AI i 50 artykułów napisanych przez AI, ale wskazując sztucznej inteligencji strukturę nagłówków H1 i H2. Bo jak pewnie wiesz, treść pisana pod SEO powinna mieć nagłówek H1, jeden na stronie, kilka nagłówków H2 i z tego jest zbudowana treść artykułu. Tak? Na górze jest jakiś tak zwany lead zachęcający do czytania i tak dalej, i tak dalej. Ja prowadzę takie badania. Na razie jeszcze jest daleko do pokrycia, bo chcę zrobić 100 tematów. To jest sporo, 50 takich, 50 takich. Jeszcze potrzebuję czasu, żeby to wszystko zrobić, bo zajmując się firmą nie mam tyle czasu w 100% tym wszystkim zarządzać, nawet jeżeli to mi oszczędza czas. Uczę też ludzi z zespołu ode mnie, żeby robili to za mnie. Zobaczymy, jakie będą tego efekty. Płacę im za swój czas, ale też za success fee, czyli jeżeli zobaczę, że któryś z moich SEO-owców osiągnął ponadprzeciętny wynik, który wywindował moją witrynę, to na pewno go dodatkowo wynagrodzę i będzie to taka fajna motywacja, żeby nie tylko zyskiwać doświadczenie, ale też profity z tego czerpać, że wspólnie rozwijamy portal i markę tomaszguzik.pl. Plany mam, plany, jeszcze możemy pogadać o moich planach SEO-owych. Chciałbym dobić do 10 tysięcy unikalnych userów miesięcznie na blogu.
Aktualnie zlecieliśmy z 7000 na 5700 bodajże, bo był bardzo mocny hype na sztuczną inteligencję, pisałem o tym artykuł o Midjourney i tak dalej. Teraz troszkę się ten rynek nasycił, powstało więcej konkurencyjnych artykułów i tak dalej, więc są nieco spadki. Oczywiście pospadaliśmy, ale dalej mam ambicje rosnąć, bo są narzędzia, których jeszcze rok temu nie mieliśmy dostępnych i naprawdę dzisiaj możemy fajnie, fajnie sobie stopniowo wskórać. Nawet jeżeli to będzie kosztem spadających ilości tutaj kliknięć ze standardowych wyszukań, bo wejdzie narzędzie Bard, to mimo wszystko jest tutaj potencjał, jest sporo ruchu do wyłuskania sobie. Także ja jestem podekscytowany i korzystam z tych wszystkich narzędzi AI-owych, żeby wspierać swoje działania. Ja nie demonizuję AI, tak jak większość copywriterów, i ja ich uważam za takich ludzi, którzy mieli swoje tradycyjne taksówki i oburzali się na Ubera, że weszło coś nowego, lepszego, tańszego i tak dalej. I czują, że grunt im się sypie pod nogami i krytykują ten AI, ale nie sądzę, jakoby to miało w przyszłości jakoś, nie wiem, że nagle twój ruch SEO spadnie totalnie w dół i tak dalej. Są też różne pewnego rodzaju automaty, gdzie nawet nic nie musisz robić i automat ci tworzy masakryczną ilość treści. Ja z tych automatów jeszcze nie korzystałem, staram się wspierać narzędziem AI-owym, a nie tylko wydelegować. Ale na pewno ilość etatów takich content marketingowych spadnie zdecydowanie i nie tylko na płaszczyźnie tworzenia treści tekstowych, ale też wideo, audio i tak dalej. Osób od kontentu będzie w tej całej puli marketingowej zdecydowanie mniej i ja już widzę po sobie, że dzisiaj te procesy tworzenia treści są dużo prostsze niż jeszcze były kilka lat temu. Więc jak najbardziej tutaj są ciekawe, ciekawe perspektywy do zbadania, do przeanalizowania. Słuchajcie, bardzo lubicie tą moją formę taką podcastowo-wizualną. Wczorajszy film zrobił mi watch time w pewnym momencie, nie, teraz już troszkę spadło, ale w pewnym momencie miał watch time 9 minut. Muszę niesamowicie interesująco gadać, opowiadać, więc chyba Wam się te treści podobają. I chciałbym, żebyś w komentarzu zaproponował mi, o czym nagrać kolejny odcinek, bo nie zatrzymujemy się, mimo że jest lato, mimo że są spadki zasięgów, spadki wyników wyszukiwań. Cały czas ja i mój zespół pracujemy, rozwijamy firmę małymi kroczkami.
Nie skaczemy na głęboką wodę, nie pakujemy wagonów pieniędzy w adsy, tylko stabilnie rośniemy sobie w dużym stopniu organicznie. Oczywiście adsy też chodzą, ale jednak stawiam na taki mądry rozwój organiczny. I myślę, że tą firmę w przyszłości w 100% uda mi się wydelegować, tylko wszystkich tych procesów jeszcze na tym etapie zarządzania muszę się nauczyć. Jako przedsiębiorca muszę też wyszkolić dział handlowy, obsługa klienta. Myślę, że tutaj jest naprawdę stabilny, dobry poziom, albo i bardzo dobry, bo ci klienci tak niespecjalnie odpadają, więc ten churn jest dosyć niski, ale tutaj jeszcze kuleje kwestia pozyskiwania klientów, jednak kiedy nie ma czegoś obrandowanego moją twarzą i oddaję tutaj handlowcom możliwości sprzedaży, to nas niestety na razie idzie to fatalnie, ale to jest tylko kwestia czasu, wszystko kwestia odpowiednich kompetencji, odpowiednich ludzi, odpowiedniego zarządzania i to wszystko w pewnym momencie zaskoczy i wynagrodzi mi całą pracę, jaką tutaj wkładam w tą otoczkę. Jeżeli jesteś jakąś młodą osobą, która chce też przyjść do mnie na staż, poduczyć się czegoś, marketingu, jakichś technikaliów i chcesz popracować z prawdziwymi klientami, zyskać jakiś dodatkowy wpis CV, jakieś certyfikaty z moich szkoleń, zapraszam, napisz do mnie po prostu na Facebooku i pogadamy, sprawdzę, co umiesz i co mogę Ci zaproponować. Pozdrawiam Cię serdecznie, cześć!